Witajcie, zapraszam do rozkładu dla raka na październik. Energia ogólna oczywiście w miłości, także nie będzie rezonowało z każdym, nie ma takiej opcji. Bierzecie tylko to, co, co jest dla Was. A ja proszę o te informacje w imię najwyższego dobra dla wszystkich. Co tutaj w najbliższym czasie? Jakie energie mogą towarzyszyć wydarzenia, osoby? Sześć kart. Jakaś trudna miłość gdzieś się tutaj e, odbywa. Hmm? Tacy kochankowie, zapatrzeni w siebie, zatopieni w sobie. W tym wszystkim ten król ognia, który stoi na straży, nie odpuszcza czegoś. Ktoś bardzo wlepia w kogoś oczka. Bardzo. I tutaj tak jakby e, robiły to obie strony. Tylko że oni się pokazują osobno, w zupełnie jakby w różnych okolicznościach. Ona taka, hmm, taka poukładana jakaś, ona sobie stoi na ziemi, ma jakiś swój świat, bardzo zorganizowana, taka wyciszona kobieta, e, która ma swoje zasady, ona jest taką bardzo wartościową osobą i tutaj wokół niej jest taki spokój, taka cisza. Albo ona w sobie e, przeżywa właśnie taki stan w związku z tą miłością, bo dopadła kogoś miłość nieplanowana. Zaiskrzyło, zagotowało się, zapaliło i on tak stoi gdzieś w tle, taki no trochę zagubiony, trochę niespokojny. Stoi, trzyma sobie tą swoją pałeczkę i chciałby tutaj z nią coś robić, chciałby jakiejś akcji, jakiegoś działania. Tylko że, no nie wiem, oni są w, no w jakiejś dziwnej okolicznościach, bo hmm, tutaj ktoś jakby się, nie wiem, maskuje przed czymś, zakrywa swoją twarz, chowa się, mm, nie mówi czegoś, nie pokazuje. Gdzieś coś y, umiera, gdzieś coś jakby zakańcza się wokół. I to nie musi być pomiędzy nimi, to może być zupełnie, no, między innymi osobami, no gdzieś wokół nich są okoliczności obumierania czegoś. Zamyka się jakiś etap, jakaś, mm, nie wiem, Jakiś okres odchodzi czegoś do, do przeszłości i ta śmierć, która tutaj, ona przynosi powolne takie wyniszczanie czegoś, no bo jest nowe życie. To nowe jest bardzo delikatne i bardzo świeże i tutaj zaprasza w tą przygodę życia tych kochanków, chce ich porwać na ten stateczek miłości, a żeby oni sobie popłynęli, żeby oni mogli się sobą nacieszyć, bo oni jakby konsumują tą miłość bardzo energetycznie i tak z daleka. Ciągła taka potrzeba, żeby się coś dowiedzieć. Ja, ciągle mało mi tych informacji na twój temat, na nasz temat, na... Ja ciągle chcę coś wiedzieć i nie mam się jak dowiedzieć, ja się dowiaduję. No, no tak sobie oni tutaj wokół siebie taką atmosferę mają niezaspokojonej ciekawości. A on stoi taki pobudzony, taki ma skoncentrowany wzrok i oni w ogóle tak sobie stoją oboje, postawieni są dwie osoby postawione do pionu. Ci kochankowie w jakiejś takiej niezręcznej sytuacji. Miłość, która e, takich tutaj sobą otuliła, za, zaplotła ich bardzo i oni tak, tu, tu jest coś takiego e, dziwnego, tak jakby dwie osoby zapatrzone były w siebie tak, że poza nimi jakby kręci się gdzieś ten świat, ale to nie ma znaczenia, co tam się kręci, niech się kręci. I oni są na jakichś takich ważnych stanowiskach, jakieś mają takie ważne funkcje życiowe, odpowiedzialne i oni muszą się zachowywać tak właśnie adekwatnie do tej pełnionej roli życiowej. A w nim tak coś, jest coś takiego pobudzonego, tak on jest niespokojny, tak by chciał tutaj tą pałeczką wymachiwać do niej. Ona tutaj pokazuje, no taki odziany, ładnie przyzdobiony wszystkim, bardzo e, silny człowiek i mający tutaj wiele jakby do zaoferowania. Jej też niczego nie brakuje. Ona jeszcze taka miłośniczka mm, natury, taka wrażliwa, delikatna, ma w sobie takie mm, bardzo ukryte i deli- takie, takie delikatne piękno. Taka jest bardzo naturalnie kobieca. I ona e, pokazuje tutaj też e, swoje, mm, nie wiem, jakieś zaangażowanie, oddanie w tej relacji, jakąś, ona zrobiła jakąś inwestycję w tą miłość. I nie wiem, co tu się dzieje, ale oni oboje stoją jak osłupiali gdzieś w różnych miejscach i pomiędzy nimi się nic nie zadziewa. Tak jakby Tak, do, tak dużo w tej miłości, tak wokół nich jest włożone wszystkiego, tu jest na wypasie coś. Ale oni nie jakby zastygli jakby na chwilę. Ja nie wiem, dlaczego oni zastygli. I w tym wszystkim ktoś nie pokazuje swojej twarzy, ktoś coś skrywa, o czymś nie mówi komuś, chowa się przed kimś. Nie wiem, dlaczego tak jest, ale ktoś bardzo chce ukryć swoje emocje, swoją taką, tą swoją naturę, to, co z niego emanuje, to, co w nim jest. Ktoś nie chce tego pokazać. Tutaj jest dużo takiej biżuterii, która ma znaczenie. To są jakoś, jakieś takie, nie wiem, może symbole miłości i te, ptaszy, te ptaszeczki też, one, one to przynoszą, one o tym przypominają. Mhm. I tutaj radą jest, aby, aby zrobić coś pożytecznego dla tej relacji, coś dobrego, aby tutaj dopiąć coś, postawić tą kropkę na i, no bo skoro powiedziałeś A, to powiedz B, bo, bo tu jest ważne jakieś dopełnienie czegoś, ktoś, nie wiem, coś powinien zrobić, ktoś na coś czeka, liczy i ważne jest, aby coś domknąć w taki dobry sposób, pozytywny, tak jakby, jakby brakowało jednej, jednego takiego ziarenka w tym wszystkim i trzeba to ziarenko dołożyć, dać coś z siebie. Dziękuję za uwagę, do usłyszenia.